Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj zaproszę Was na nowości do sklepu Sinsay. Zobaczcie, jak halloweenowo jest na wejściu. U mnie jest taki stędzik, tutaj jest dużo rzeczy, ale ja nie będę pokazywać niektórych, bo dużo było, ale niektóre są takie paskudne, a ja akurat nie jestem za takimi dekoracjami. Dzisiaj pokażę Wam na pewno fajne kurteczki, będą wieszaki, będą sweterki damskie. No i też na koniec zobaczymy, co jest w tych dekoracjach bożonarodzeniowych, bo tutaj w Sinsayu też dużo się dzieje. Tak więc patrzcie sobie kawkę bądź herbatę, oglądajcie do końca, a jeżeli Wam się filmik spodoba, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, ona jest całkowicie za darmo. Będziecie zawsze na bieżąco z każdą nowością. Tutaj już widzicie czachę, ona u góry tu ma takie kwiaty czarne i tu jest taki złoty pająk. 18 zł zapłacicie za tą dekorację. Oczywiście zostawcie też komentarz, co najbardziej Wam się podobało w przeglądzie. I nie zapomnijcie o tej łapeczce, będzie mi naprawdę miło. Dyszka takie podwójne, miseczki, pająki. W tamtym roku chyba były nawet fioletowe. Lecimy na kurtki, bo naprawdę dużo fajnych kurteczek. Stówka, taki płaszczyk, zobaczcie, fajny. Bardzo przyjemny w dotyku. No i tutaj mamy nowe wow ceny i mamy na przykład taką kurteczkę za 90 zł. Ona ma taki dziwny materiał, szorstki, ale i przyjemny w dotyku. Nie wiem, czy ktoś dotykał te kurtki, one mają taki specyficzny właśnie ten materiał. Tutaj mamy kolejny płaszczyk i on kosztuje 120 zł. Te płaszczyki kiedyś były też w kolorze bordowym. A jeżeli chodzi o bordowy, brązowy, to tutaj mamy bordo. Taki płaszcz 120 zł. Występuje jeszcze w kolorze, to zobaczcie, beżowym, czarnym. Tutaj są już inne płaszcze, też Wam pokażę, tylko te są takie bardzo ciężkie, jakieś dziwnie, dziwnie ciężkie. 130 zł, 140 zł. Tu jeszcze jest taki brązowy, on jest taki brązowo-beżowy. Sztruksowe, brązowe spodnie. Szkoda, że dzwony, bo bym kupiła sobie. Takie jakby były bardziej zwężane na dole, zobaczcie, mega. Pamiętam za czasów podstawówki chodziłam w sztruksach. Teraz moda wraca, 70 zł. Bardzo ładny kolor. W tym roku czekolada jest w ogóle hitem. I tu mam akurat rozmiar 36. Mega fajnie by wyglądały do tych butków na dole i do tego płaszcza, ale tutaj jest słodka taka koszula w misie. Bardzo przyjemny materiał. Uwielbiam te materiały w tym Sinsayu. 30 zł. W taką koszulę w różowym kolorze kupiłam na komunie. Kto mnie ogląda, to wie. A tu macie, zobaczcie, jaką ładną sweterkową sukienkę z pięknym, dużym kołnierzem. I ta sukieneczka jest z takiego fajnego materiału przyjemnego. 70 zł ona kosztuje, zobaczcie. Obok jest baranek brązowy. Zaraz Wam powiem cenę. 60 zł.
Futrzasty szal, on jest naprawdę z takiego fajnego futerka, bardzo przyjemny w dotyku, 30 zł kosztuje. I jest tylko w kolorze beżowym. Te buty to chyba w Sinsayu są najtańsze, kosztują jedyne 40 zł, są bardzo wygodne, mają fajnego baranka w środku, więc będą cieplutkie na zimę. Tamten sweterek, jak widziałyście, 70 zł. Tutaj mamy taki różowy za 50 zł. I po kolei pokażę Wam, jakie są nowe sweterki. Będzie też obłędny kolor niebieski, ale tu jeszcze macie beżowy. I za ten zapłacicie 60 zł. Tutaj ten 60. Bardzo ładnie jest tak cieniowany. Brąz, fiolet i przechodzi właśnie na taki beż. Ten jest pięknie prążkowany i naprawdę bardzo przyjemny w dotyku. Zameczek z przodu i 70 zł kosztuje. No i obłędny niebieski, 50 zł. Zobaczcie, jaki fajny. Tu jeszcze jest taki bardzo szerokim takim dekoltem łódka, 50 zł, ale zobaczcie, jaka mega kurtka czerwona. Jest jeszcze kolor brązowy i czarny, ale naprawdę fajna. Tutaj ma z boku kieszonkę, futerko przy kołnierzu, gruba, cieplutka i jest dłuższa, więc nie jest taka, wiecie, do pasa. No cena też hit, bo 120 zł. Tutaj już są obniżone niektóre kurteczki, na przykład za tą zapłacicie 30 zł. Ona jest taka jesienna, tutaj jeszcze macie bordową. A obok wisi fajny płaszczyk, który ma takie czarne futerko. Zobaczcie, też jest bardzo fajny, bo jest długi i kosztuje 140 zł. Tutaj jeszcze mamy takie jesienno-wiosenne kurtki. Przyjemny materiał i ona też jest obniżona na 60 zł. Tutaj 56, u góry jeszcze jest taka ładna szara. Fajny ma koło, tutaj koło kołnierza, zobaczcie, takie prążki. 46 zł teraz. I tu mamy w ogóle promocję, minus 50 na kurtki przejściowe od 24 do 19 października, tak więc korzystajcie. Te butki 60 zł i to też jest cena hit. Te buty w innych sklepach naprawdę są mega drogie.
W Sinsayu są najtańsze i są bardzo podobne do Olawogi. Tutaj jest świetny taki, zobaczcie, kosz na zabawki za 40 zł z Kubusia Puchatka z futerka. Tutaj za 14 zł taki jesienny. Tu mają prążki, a te napisy i te dynie są z baranka, bardzo przyjemny w dotyku. 80 zł nowe pufy i te pufy są naprawdę mega piękne. Podobne są, tylko trzy takie mają żeberka w Action, ale te są fajne, bo są grubsze i taka jest mniejsza, taka zgrabna jest ta pufka, naprawdę. Fajnie wykonana. No i lecimy na święta, kochani. Powróciły. Klasycznie one co roku występują w tym sklepie te poduchy. Poduszki z laskami w kolorze białym bądź czerwonym kosztują 30 zł. W tym roku dodatkowo są ozdoby, takie kartonowe kokardki, więc można podarować jako prezent, bo wszystkie poduszki mają te kokardki. Tutaj jest taka śnieżynka i te wszystkie poduszki kosztują 30 zł. Po kolei pokażę Wam, jakie są dostępne. W tej się zakochałam i nie wiem, czy nie kupię, bo uwielbiam te kraty, po prostu przepiękne, chociaż ta też jest fajna z baranka. No i musicie powiedzieć, która ładniejsza, Santa Baby czy tamta w kratę. Tutaj mamy 30 zł obrus, to 40 na 180, bardzo ładny. Te pościele są przecudowne, 2 na 2, 20, 80 zł, 100% bawełny i dwa razy poduszka 70 na 80. Tutaj Grincha mamy. Grinch jest w super cenie, bo kosztuje 100 zł ta pościel. Jeżeli macie już pościel na przykład Grinchową 160 na 2 z tamtego roku, ja kupiłam sobie, znaczy ja kupiłam, ja dostałam w prezencie od Mikołaja w zeszłym roku z Primarka, to możecie dokupić sobie takie poszewki. Zobaczcie, 100% bawełny, dwie dyszki, czyli dyszka wychodzi za jedną poszewkę. Bardzo ładne są te poszewki. A jeżeli chodzi o poszewki, to też mają te kartonowe, zobaczcie, kokardki i tutaj na przykład ta jest nowa, nie widziałam jeszcze jej w zeszłym roku, bo te laseczki były, ciasteczka były, ale to pokażę Wam w następnym przeglądzie. Dzisiaj tak łowię te nowości, 30 zł ta poszewka, bardzo fajne pompony, no i barankowa skarpeta, przepiękna i kosztuje tylko dyszkę, ma śliczną tą bordową kokardkę, jest taka delikatna. No i tu na dole pokazały się nowości, jak na tych regulowanych nogach. Bałwanek 70 zł, ma taką fajną gwiazdeczkę i czapę w takie cekiny, które błyszczą. Tutaj mamy bałwanka, bałwanka, czekajcie, nie, misia. 46 zł, misiu, misiu, zobaczcie.
Tutaj mamy Mikołaja, 70 zł. I jeszcze jest drugi misiu w innym ubranku. Tadam! <laughs> Ale one są urocze. Dla mnie to chyba ten bałwanek jest najładniejszy. No i słuchajcie, pokazały się pojemniki z kulą. To jest w ogóle hit. Jeszcze nie było kuli w takich szklanych słoikach. 16 zł ten mniejszy. No właśnie, słoiki żebrowane i podobne są właśnie w Pepco. Tutaj macie choinkę za 13 zł, ale z kulą u góry jeszcze chyba żaden sklep nie miał u siebie w ofercie, więc tutaj ta nowość, ten z Mikołajem jest przesuper fajny i 18 zł kosztuje, on jest wyższy. Chyba go kupię dzieciom, bo naprawdę bardzo mi się podoba. 46 zł pojemnik, prezent, bardzo ładny, więc takie rzeczy są już, widzę w Sinsayu i prawie identyczne możecie kupić w Home & You. A jeżeli chodzi o Home & You, to zobaczcie, no przecież te pojemniki są tylko w mniejszej formie, <laughs> w mniejszym wydaniu w Home. Tak zgapili. 36 zł, no tylko tutaj jest co najmniej 4 razy taniej. Jedynie czego Wam nie podam, to tej ceny tego pojemnika skrzynki na listy. No i mamy tutaj kalendarz adwentowy za 3 dyszki z Sinsaya. Szkoda, że nie ma tutaj czegoś innego, bo tutaj zobaczcie, świecznik, jest ciastko i są podgrzewacze, ale kusi, bo 3 dyszki nie jest dużo, a może kupię sobie akurat na święta. Dzieci mają u mnie już kupione dwa schowane, to może mamuśka sobie jeden kupi. A co? W zeszłym roku miałam jakieś bransoletki, to w tym roku może będą świeczki. Tutaj są fajne takie ciasteczka do podgrzewaczy za 6 zł. Ja myślałam, że to jest buda dla psa. <laughs> Zielona i czerwona na święta, a tu zobaczcie, takie domki. Tak więc czerwony domek i zielony za dyszkę do wyboru. Taki ładny kominek. Też są fajne, naprawdę ładnie wykonane. Przepiękne są też pojemniki. Zobaczcie, to jest taki plastikowy z fajną pokrywką. Na ciasteczka, pierniki, na wszystkie słodkości świąteczne. I on kosztuje 8 zł, a jest naprawdę potężny. Tutaj metalowe są, ale ten jest fajny, ma fajną tą pokrywkę jak czapka. 18 zł. No i ona się fajnie trzyma, bo niektóre to wiecie, nie są takie mocne. Fajny jest ten pojemniczek. No i mamy na czekoladki czy na kostki lodu zadyszkę taką formę. I jej w zeszłym roku nie było. Pokazały się też pojemniki na bombki, 26 zł. Zobaczcie, można sobie przechować. A tu za 16 zł na przykład na lampki taki pojemnik. Takie etui w sumie. I co? Dyszka taka forma na kostki. A tu jeszcze za 3 zł i za 99 groszy, zobaczcie, ozdoby na choinkę, takie zawieszki. No i oczywiście podgląd do kubeczków. Te wszystkie kubeczki były u mnie na kanale. Nowe osoby zachęcam do wcześniejszych przeglądów. Przepiękne są te kubki w Sinsayu. A tutaj jest nowy kubeczek z czapką. Zobaczcie, taki misiek, misio.
Czapka jakby od reniferka, 20 zł, jest naprawdę uroczy. On co roku jest w Sinsayu, w zeszłym roku go też nagrywałam. Jest tak fajnie nakrapiany takimi małymi czarnymi kropeczkami. I w tym roku mamy nowość, 23 zł, taki zestaw kubek i okulary. I możecie kupić okulary Mikołaja bądź te poroża od reniferka. Tutaj widzicie hit, no chyba w każdym sklepie są te choinki, tylko Sinsay ma fajny tu dozownik, na przykład do oliwy czy do oleju. Kosztuje 13 zł, więc nie jest tak źle, bo w Pepco mamy za 8 zł, ale nie ma tej góry. Chociaż ja i tak jestem zadowolona, że kupiłam w Pepco, bo jednak Pepco to Pepco. Szklany, zobaczcie, taki dzbanek i tu w środku jest kokardka i kosztuje 26 zł, też bardzo ładny. Tak więc padł mi telefon <laughs> i nie mogłam nagrać dalej. Miałam jeszcze dla Was nagrać kik, tak więc jutro będzie kik. Muszę kupić sobie taki, wiecie, taką ładowarkę, którą można przyczepić z tyłu do telefonu. Już widziałam to gdzieś i muszę się zebrać w końcu na te zakupy z Temu, czy tam z Sheina, już nie pamiętam, gdzie to widziałam. I już nie będę miała takiej sytuacji. Tak więc, kochani, dzięki, że byliście. Dziękuję za komentarze, łapki, subskrypcje. Dziękuję za wczorajszy odbiór przeglądu z Pepco. Naprawdę jest przepięknie teraz w Pepco. Dzisiaj nagrałam kolejne nowości. Nie wiem, czy dzisiaj wrzucę, czy jutro. No, nie wiem, jak się wyrobię. Na pewno dam Wam znać, bo jeszcze dzisiaj słyszymy się na pewno w jednym przeglądzie. Pa!